Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, co Wojciech Machulski uważa o Grzegorzu Braunie, współpracy z prezydentem, a także o aktualnej sytuacji Szymona Hołowni. Zapraszam do oglądania.
Wybieracie się w czwartek do prezydenta jako klub?
Tak, przewodniczący naszego klubu Grzegorz Płaczek będzie o 11:00, zdaje się, rozmawiał z panem prezydentem. No to jest bardzo miły gest, że prezydent rzeczywiście chce rozmawiać z parlamentarzystami. Powołał też niedawno Radę Parlamentarzystów. Nie wszystkie kluby się tam znalazły, ale akurat
No takie no, największych nie ma. Największych nie ma.
Konfederacja jest w tej radzie. No są trzy kluby, trzech klubów nie ma. Taki ich wybór, jest połowa klubów.
Prezydentowi zależy na niektórych projektach, które zgłasza. Uważa, że te projekty są mrożone. Pan ma takie wrażenie, że prezydenckie projekty są mrożone i czy są takie projekty, które mogłyby liczyć na wasze wsparcie mocniejsze?
To przecież nie jest żadna tajemnica. Pan marszałek nowo wybrany w listopadzie zapowiedział wręcz, że zamrażarkę sejmową zamierza przywrócić. On to tak pięknie nazwał marszałkowskie weto, ale to jest de facto zamrażarka, zresztą nie tylko dla projektów prezydenckich. Mówił szeroko o projektach także klubów opozycyjnych, także my w Sejmie Włodzimierza Czarzastego nie czujemy się właściwie traktowani, bo co by nie mówić o Szymonie Hołowni, on jednak starał się przynajmniej traktować kluby opozycyjne także jednakowo i te projekty trafiały na obrady. Myślę, że te czasy się niestety skończyły i trzeba będzie poczekać 2 lata, żeby chociażby projekty Konfederacji były procedowane.
19:38. Pierwsze miłe słowo o Szymonie Hołowni w tej rozmowie. Jak jeszcze przez 5 minut pan powie dwa kolejne, to wtedy spytam się, kiedy będzie koalicja.
Panie redaktorze, no Szymon Hołownia jest w naprawdę trudnej sytuacji, ja nie chcę go dobijać.
Nie, to raczej koalicja rządząca jest w trudnej sytuacji. Wierzy pan w to, że on wyjdzie z koalicji?
Znaczy, jeżeli Szymon Hołownia nawet odejdzie z partii, to nie wierzę, że posłowie rzeczywiście zerwą tę koalicję. Nie jestem tutaj optymistą, bo ten rząd jest zły i wolałbym, żeby były kolejne wybory, żeby były przyspieszone wybory, żeby rząd się zmienił, ale raczej nie wierzę w ten scenariusz. Kiedy słyszę...
A wy w ogóle widzicie jakieś pole do współpracy z środowiskiem Polski 2050, z Szymonem Hołownią?
Nie, panie redaktorze, to jak widzę to, co tam się dzieje w partii Szymona Hołowni, to przypomina mi się, był taki stary amerykański serial grozy, opowieści z krypty. No i to są niestety opowieści z krypty, dlatego że ta partia de facto już nie istnieje. Ona jest tak szalenie podzielona. Jest również partią, która de facto straciła swój elektorat.
No wy też nie jesteście w 100% zjednoczeni.
W każdej partii są na pewno różnice zdań, ale nasza współpraca jest bardzo dobra. Ja ją porównał do dobrej współpracy biznesowej dwóch partnerów, bo takimi dwoma partnerami, którzy mają biznes z sukcesami, są Nowa Nadzieja Sławomira Mentzena, Ruch Narodowy Krzysztofa Bosaka. Nasza formacja z wyborów na wybory zyskuje tylko wyborców, zyskuje poparcie, także my idziemy...
Nie no, dobra, z wyborów na wybory, ale z sondażu na sondaż, z sondażu na sondaż zyskuje ten trzeci.
Tak jest, panie redaktorze, takie są fakty. Oj, gdyby sondaże były prawdziwe, to dzisiaj prezydentem byłby Rafał Trzaskowski, a w Stanach Zjednoczonych Kamala Harris, także ja bym tymi sondażami się nie przejmował jednak, naprawdę.
Ale wie pan, akurat sądzę, że Grzegorz Braun to raczej jest niedoszacowany niż przeszacowany w sondażach.
To rzeczywiście telefon na Nowogrodzką tutaj powinniśmy wykonać, bo tam myślę, że najbardziej się obawiają Grzegorza Brauna. On zabiera ten elektorat.
A wy się nie obawiacie Grzegorza Brauna? Przecież to wam zabiera tlen.
Dlaczego? Ale to przecież spójrzmy na wyniki wyborów prezydenckich. Przed rozstaniem z Grzegorzem Braunem, przed tym jak Grzegorz Braun odszedł z Konfederacji, mieliśmy około 10% w sondażach, a w wyborach prezydenckich kandydat Konfederacji Sławomir Mentzen miał prawie 15%, Grzegorz Braun 6,7%, więc my jesteśmy.
Wybory prezydenckie są zawsze trochę... Grzegorz Braun ciążył Konfederacji?
Wydaje mi się, że te elektoraty się nie dodawały, tak. To znaczy Grzegorz Braun zyskał zdecydowanie na tym, że jest dzisiaj samodzielnym projektem politycznym i my zyskaliśmy na tym, że Grzegorz Braun jest poza Konfederacją. To znaczy bardzo wielu wyborców Konfederacji nie podobał się styl polityki uprawiany przez Grzegorza Brauna. Ja się im zupełnie nie dziwię. Mi też ten styl nie do końca odpowiada, ale rozumiem, że jest część wyborców, która takiego stylu potrzebuje i głosuje dlatego na Grzegorza Brauna.
Bo jest taka teoria, że wy teraz... Jest taka teoria, że wy teraz staracie się budować taką partię, która jest jednak bardziej gospodarcza, która więcej mówi o gospodarce, o sprawach powiedzmy ważnych dla przedsiębiorców, żeby nie być tacy jednowymiarowi.
Znaczy, dla nas wszystkie sprawy są oczywiście ważne. My różnie rozkładamy akcenty w zależności od tego, czego oczekują od nas wyborcy. My słuchamy ich głosu. Kiedy na przykład wyborcy obawiali się tego, co działo się na granicy Polski z Niemcami, kiedy niemieckie służby przerzucały migrantów, skupialiśmy się na temacie migrantów, żeby mówić o naszych rozwiązaniach.
I w ten sposób dochodzimy.
Kiedy tematy gospodarcze są głośne, skupiamy się na tematach gospodarczych, po to, żeby prowadzić dialog z wyborcami.
I w ten sposób dochodzimy do tych projektów. I w ten sposób dochodzimy do tych projektów prezydenta, bo dla niego bardzo ważny jest ten projekt dotyczący cen energii. Czy wy widzicie tutaj jakieś pole do współpracy, jeżeli chodzi o politykę energetyczną i wsparcie dla tego projektu?
Rzeczywiście ceny energii są gigantycznym problemem, to znaczy to wpływa na konkurencyjność gospodarki, bo ceny energii de facto decydują o tym, jak drogie jest w Polsce inwestowanie, jak droga jest w Polsce produkcja, prowadzenie biznesu. To ma wpływ na wszystkie ceny w gospodarce. Także no, naszym zdaniem również coś należałoby z tym zrobić. My zresztą od lat postulujemy chociażby zmniejszenie opodatkowania cen energii, dlatego że w cenie energii dla gospodarstw domowych, ale także dla przedsiębiorców są te podatki, są różnego rodzaju daniny, są również opłaty klimatyczne.
Wie pan co, wszyscy chcą zmniejszać podatki. Wszyscy chcą zmniejszać podatki, ale no bo wszyscy chcą zmniejszać podatki, ale nikt nie mówi, skąd wziąć pieniądze brakujące, które by z tych podatków nie trafiły.
Ale nikt tego nie zrobił przy władzy do tej pory, panie redaktorze. Myślę, że bardzo ważnym przykładem jest chociażby i system emisji opłat, emisji dwutlenku węgla, to znaczy system ETS-1, który wszedł w życie ponad 20 lat temu. My dzisiaj, państwo polskie de facto na podstawie prawa unijnego zabiera część pieniędzy jakby w cenach energii ze względu na emisję dwutlenku węgla. Myślę, że to są pieniądze, z których przede wszystkim powinniśmy zrezygnować poboru. To znaczy państwo polskie powinno przestać dokładać.
No ale te pieniądze idą na rozwój energetyki, to nie jest coś.
One rzekomo idą na transformację energetyczną, tak? Tylko pytanie, na czym nam dzisiaj zależy?
Znaczy,
Dzisiaj oczywiście powinniśmy skupić się na budowie elektrowni jądrowej, ale nie kosztem zabijania konkurencyjności gospodarki, bo z czego mamy mieć pieniądze na budowę elektrowni jądrowej, na zbrojenia, jak nie z tego, że nasza gospodarka powinna być w jak najlepszym kształcie. To znaczy Polska powinna być miejscem do inwestycji, powinna być miejscem, gdzie opłaca się po prostu robić biznes.
Donald Tusk pokazuje, że Polska jest najszybciej z tych dużych gospodarek rozwijającą się gospodarką Unii Europejskiej.
Znaczy to, że innym idzie gorzej, to, że po kryzysie z 2008 roku rzeczywiście państwa zachodnie nie rozwijają się zbyt szybko, my właśnie nie chcemy iść w tym kierunku.
Nie no i nam idzie...
Nie chcemy iść w tym samym kierunku, w którym szły państwa zachodnie, które zadłużały się na gigantyczne środki.
Czy dla was, czy takim gospodarczo-politycznym złotem dla was i dla prawicy będzie ta umowa z Indiami, którą teraz podpisuje Unia Europejska?
No de facto my nie znamy szczegółów tej umowy do tej pory, to znaczy Unia Europejska przekonuje, że ona nie będzie dotyczyła tych wrażliwych sektorów, to znaczy my oczywiście będziemy analizowali, na ile ona zaszkodzi polskiej gospodarce.
Matka wszystkich umów, tak o niej mówią.
Oczywiście sam wolny handel, no w porządku, to jest przestrzeń do tego, żeby też zyskać na tym, tak? Oczywiście najbardziej na tej umowie zależy Niemcom, tak samo jak w przypadku umowy z Mercosur, dlatego że oni łudzą się, że w ten sposób uratują swój przemysł samochodowy. Zabili go w Unii Europejskiej, dlatego że już za 10 lat wyjdzie zakaz rejestracji nowych aut spalinowych i wierzą, że teraz odbiją sobie to na rynku południowoamerykańskim, czy właśnie na rynku w Indiach, tam sprzedając samochody, no bo wiadomo, przemysł motoryzacyjny to jest kluczowy przemysł niemiecki.
Duże są szanse na to, że te unijne przepisy będą się coraz bardziej modyfikowały, bo tego chce niemiecki przemysł i o tym zaczyna mówić kanclerz.
Niemcy dzisiaj rządzą w Unii Europejskiej.
A poza tym ten przemysł niemiecki motoryzacyjny wygląda słabo, ale zatrudnienie w zbrojeniówce zaczyna na przykład rosnąć.
Ja w ogóle uważam, że ta zagrywka Niemiec z umową z Mercosur i Indiami im się nie powiedzie, dlatego że coraz więcej do powiedzenia na rynku motoryzacyjnym mają Chiny. No przecież marki takie jak BYD zyskują znaczenie na świecie i pytanie, czy na pewno warto zabić europejskie rolnictwo po to, żeby Niemcy mogli sprzedawać samochody do Ameryki Południowej. Naszym zdaniem zdecydowanie nie.
Czyli tak, z Polską 2050 nie, z prezydentem będziecie rozmawiali, współpracowali, ale niekoniecznie. To...
My zawsze jesteśmy otwarci na rozmowę z prezydentem i staramy się szukać punktów wspólnych, to znaczy przekonywać go do różnych naszych postulatów. Z tym także idzie w czwartek do prezydenta Grzegorz Płaczek z bardzo wieloma tematami od naszych posłów. To znaczy Grzegorz Płaczek takie rozmowy przeprowadził, jakie tematy są też ważne dla posłów i w imieniu całego klubu rzeczywiście idzie do prezydenta.
A co jest priorytetem teraz dla
To już koniec. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Słyszymy się w następnych odcinkach.